Tradycji musi stać się zadość, tak więc w obliczu naprawdę kilku fajnych premier musimy też omówić Spidermana Nicka Spencera. Ogólnie docelowo chciałem omówić tylko ten tom, ale gdy dowiedziałem się, że ten tom dotyczy innej historii, a właściwie jest de facto kontynuacją innej historii, którą niedawno wydała u nas Mucha, to stwierdziłem, że połączę, bo przynajmniej powiem chociaż o jednym dobrym komiksie. Czas więc na swego rodzaju podwójną recenzję. Zacznę od tego, że Mucha jakiś czas temu wydała u nas komiks ze Spider-Manem o nazwie Śmierć Jane DeWolff, który polegał na tym, że jest pewien zjadacz grzechu, który morduje ludzi, no i Spider-Man stara się odkryć, kim on jest, a jednocześnie stara się go po prostu pokonać. To jest ten komiks pisany w latach dziewięćdziesiątych, więc jest mrocznie, a nawet bardzo mrocznie i życiowo. I ja muszę przyznać, że bardzo mi się ten komiks podobał. To jest jedna z tych historii, do którą sięgacie i wiecie, że macie pewien wyznacznik jakości, poniżej którego twórcy nie zejdą. Ja osobiście bardzo polecam, więcej o tym zresztą pisałem osobno na portalu Poinformowani, natomiast tutaj tylko dopowiadam, że jest to naprawdę fajny komiks, który zasługuje na to, aby się o nim mówiło, bo Mucha znowu wydała klasykę, którą po prostu dobrze się czyta. Co jednak najważniejsze, Mucha wydała pozycję domkniętą. Będę to powtarzał w ramach całego materiału, bo nie dowierzam, że ktoś zrobił tego kontynuację. W każdym razie jest to konkretna opowieść z własnym zakończeniem, od początku do końca przemyślana i ewidentnie twórcy mieli swój własny pomysł na tę opowieść, zrealizowali go, domknęli rozdział i tyle. Dla mnie jest to naprawdę świetna pozycja i ta klasyka Spidermana, którą czyta się rewelacyjnie. Dlatego mówię, polecam, sprawdzajcie. No i możecie ewentualnie się przygotować na Spidermana Nicka Spencera, o którym wreszcie opowiem. Zacznijmy od tego, że Spencer właściwie nie wiedzieć czemu ruszył tę historię. To znaczy mam wrażenie, że ją przeczytał i stwierdził, kurde, ale to jest świetny materiał, a to wprowadzę sobie go. No i właściwie cały pierwszy, cały, cały pierwszy zeszyt, jaki dostajemy, mający być preludium tego, że Zjadacz Grzechów powraca, jest właściwie streszczeniem komiksu wydanego przez Muchę. Czyli po prostu pokazaniem całej historii i ewentualnie naciągnięciem pewnych faktów. To znaczy, nie wiem, ewentualnie oznaczę to jako spoiler w tym momencie, przesuńcie sobie do minuty, którą macie wskazaną na ekranie. W każdym razie Zjadacz Grzechów w oryginalnym komiksie zabija pewnego sędziego i właściwie nie jest w żaden sposób wytłumaczone dlaczego. Sędzia wydawał się być nawet konkretną osobą, w sensie całkiem sprawiedliwy. No i tutaj u Spencera nagle dochodzi do tego, że ten sędzia to tak naprawdę to był, zdradzał swoją żonę i nawet nie wiadomo, czy nie gwałcił, czy cokolwiek. Właściwie nie wiem, po prostu miał jakieś kontakty seksualne z kobietą.
Inną niż jego żona. Ale może nawet z kilkoma kobietami, nie wiem. W każdym razie Spencer stara się naciągnąć tak, aby trochę wybielić Zjadacza Grzechów, co mi osobiście za bardzo nie siedzi i tylko psuje mi tę historię. Ta historia oryginalna nie musiała być dopowiadana, ona już jest zamknięta, nie trzeba dopowiadać. W każdym razie Spencer sobie parę rzeczy pozmieniał, aż nagle go wprowadził. No i jak możecie się domyślać, ogółem to wszystko nie pasuje, ponieważ Zjadacz Grzechów miał co do zasady inną tonację. On był pisany w tych latach dziewięćdziesiątych, więc ogólnie strasznie się różnił od tego, co jest aktualnie. Było inne podejście do superbohaterszczyzny, było inne podejście do antagonistów i w ogóle do całego rynku. I właściwie Zjadacz Grzechu jest takim doskonałym przykładem tego, że wtedy inaczej na to patrzono. Wiecie, to był facet, który zakładał maskę i wychodził ze strzelbą, aby mordować. Natomiast tutaj nagle dają mu jakieś dziwne, demońskie możliwości, co sprawia, że ta postać w ogóle nie pasuje. W sensie już lepiej było zrobić cokolwiek innego, wziąć jakąkolwiek inną postać, zrobić, stworzyć własną postać. Ej, jakby dlaczego musicie wyciągać jakieś stare postaci? Nie lepiej po prostu wyciągnąć coś nowego, stworzyć coś własnego? No ale niestety nie. I puenta jest taka, że dla mnie ten komiks po prostu nie ma sensu. W sensie, wiecie, można go przeczytać, można jakby dopowiedzieć sobie dalej historię, ale to nadal jest po prostu bardzo słaba kontynuacja czegoś, co było świetne i to na dodatek początek kontynuacji, bo to właściwie pierwsza część jakiegoś eventu, czy jakiegoś ważnego rozdziału. Nie wiem, no chyba wolałbym, żeby to już zostało wydane w ramach jednego większego tomu, żebym od razu poznał zakończenie tej historii, bo może nagle się okaże, że Zjadacz Grzechu jest tutaj fantastycznie napisany, tylko początek miał kijowy. No nie wiem, po prostu mam wrażenie, że można było zrobić to lepiej, natomiast położono tutaj wszystko i po raz kolejny mam problem i to naprawdę duży problem z tą serią. Warto też rozwiać wątpliwości, czy warto czytać tę serię dalej, jeżeli ktoś czytał poprzednie tomy tak ogólnie, bez znajomości całej historii Zjadacza Grzechów i całej miłości do tej historii. Moim zdaniem, no nadal nie jest dobrze. Mam wrażenie, że po prostu Spencer pogubił się już tutaj na maksa i pomimo tego, że jakieś tam wątki poprowadzał wcześniej, no to teraz znowu się gubi i teoretycznie rozwija Kindred, ale rozwija Kindred poprzez wprowadzenie zupełnie nowej postaci. I to wiecie, takie ej, niby macie tego antagonistę, który jest ważny i który, nie wiem, ma odegrać kluczową rolę w całej tej historii, ale jeszcze wam nie pokażemy, bo jeszcze wprowadzimy nową postać jako jego takiego pomocnika. No i wiecie, to jest znowu przeciąganie. Nadal nie wiemy, co z M J, nadal nie mamy cioci May, nadal nie wiem, co jest z tym Spider-Manem dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, po prostu ta seria się już strasznie rozmywa i szczerze mówiąc nadal jestem ciekaw. Nadal chętnie będę sprawdzał kolejne tomy, bo po prostu jest już taki syf, że ja nigdy nie wiem, czego spodziewać się po następnym tomie, a czasem te tomy potrafią mnie zaskoczyć, tak jak na przykład ósmy tom.
No ale niestety nadal jest syf. I to już taki syf, który spodziewam się, że nie zostanie naprawiony, czy właściwie posprzątany, a spodziewam się, że następni twórcy także nic z tym nie zrobią, bo już słyszę opinie z zachodu. Podsumowując, polecam Wam sprawdzić oryginalną historię Zjadacza Grzechów, bo jest naprawdę dobra, natomiast nowy tom Spidermana jest maksymalnie przeciętny. To średni kolejny tom runu Spencera i bardzo słaba kontynuacja Zjadacza Grzechów, także moim zdaniem raczej warto sobie go odpuścić. Szczególnie, że Egmont w tym miesiącu wydał naprawdę kilka obiecujących historii, no i wydał też Nightwinga Toma Taylora, z którym trudno jakkolwiek dyskutować. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.